W Kołobrzegu trwają ferie, no więc nie mogło ich również zabraknąć w Adebarze. Różne tutaj aktywności, dzisiaj na przykład warsztaty kulinarne, dietetyczne, więc proszę powiedzieć, co tu się u Was dzieje i w ogóle też skąd pomysł na akurat takie zajęcia.
Tak, no pomysł na te zajęcia wziął się z tego, że obserwuję dosyć bacznie tą młodzież, która tu przychodzi do nas do Adebaru. Mamy z nimi dobry, dobry kontakt i obserwuję, w jaki sposób młodzież się teraz żywi. No i z ubolewaniem muszę stwierdzić, że bardzo często są to takie fast foody, czy tutaj z żabki, czy kebaby, zupki chińskie i tak dalej. I, i pomyślałem, że hmm, dobrze byłoby, aby młodzież była świadoma tego, co je i w jaki sposób to oddziałuje na ich życie, na ich brak energii, na ich problemy z koncentracją, na ich różnego rodzaju inne dysfunkcje, które biorą się po prostu z kiepskiego odżywiania. No i tak wymyśliłem sobie jakiś czas temu, że dobrze byłoby rozpocząć współpracę z panią dietetyk, która pomoże tym młodym ludziom w takim odnalezieniu jakiejś specyficznej dla nich odpowiedniej drogi, aby dobrze się odżywiali. Bo oczywiście najłatwiej jest, najprościej kupić coś gotowego, ale gdy poświęcimy na to odrobinę czasu, odrobinę energii, odrobinę własnej inwencji, może się okazać, że zrobimy sobie coś pysznego do jedzenia, co będzie zdrowe, atrakcyjne, a może nawet i przybliży nas do innych osób, bo możemy coś wspólnie razem robić, możemy po prostu zadbać o siebie, tak aby się lepiej czuć, aby mieć więcej energii, aby tym wyzwaniom, z którymi się młodzież musi teraz zmagać, a jest ich bardzo dużo, aby sobie po prostu lepiej radzić.
Tak, bo tutaj też lepsze samopoczucie, zdrowe odżywianie. Tak jak mówiłam, w zdrowym ciele, zdrowy duch. Też zauważam, że młodzież źle się odżywia, ale też się czasami nie odżywia. Nie je śniadań, pije zamiast tego energetyki, pali jakieś e-papierosy, więc to jest też taka zmora dzisiejszych czasów.
Tak, zgadza się. I ja często powtarzam tym młodym ludziom, obserwując tutaj sposób, w jaki oni tutaj sobie, powiedzmy, odgrzewają zupki chińskie. I to nie pojedyncza zupka, tylko muszą być dwie, bo oni się muszą najeść. Ja mówię, słuchajcie, czy nie lepiej byłoby zamiast tego kupić sobie na przykład serek albo coś białkowego, coś naprawdę pożywnego, co nie, nie da wam energii takiego piku tylko na dziesięć piętnaście minut, tylko pozwoli wam po prostu funkcjonować. I w momencie, gdy oni idą bez śniadania do szkoły, pierwsza, druga lekcja jeszcze na jakichś tam oparach energii funkcjonują, ale później niestety no myślenie jest procesem, który pochłania mnóstwo energii. Tak jest i oni po prostu nie mają siły myśleć, a gdy tych lekcji jest sześć osiem, bo po tyle teraz lekcji mają, a dodatkowo potem popołudniami mają jeszcze dodatkowe zajęcia, Także no, nie dziwi mnie, że, że ci ludzie mają takie problemy. No i chcielibyśmy właśnie im pokazać, że można inaczej. I jest zainteresowanie, myślę, tymi warsztatami. Kilkanaście osób bierze w nich udział. Już po wczorajszych zajęciach byli bardzo zadowoleni. Wszyscy tutaj wyszli pełni uśmiechu i, i pysznego jedzenia, które zabrali również do domu, żeby pokazać swoim rodzicom, swoim bliskim. Mają ciekawe przepisy z bardzo prostych produktów, takich podstawowych produktów. Myślę, że, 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 że naprawdę dużo ciekawych zostanie im w głowach przemyśleń na, na, na czas późniejszy. Także codziennie planowanych jest po około dwa, trzy przepisy, także myślę, że około po tym tygodniu około dziesięciu dobrych przepisów będą mieli już, żeby, żeby ich używać i miksować sobie, bo to jest wszystko też fajne, jeśli idzie o możliwość takiego dowolnego mieszania tych poszczególnych składników i poszczególnych przepisów.
I kolejny tydzień ferii, żeby sobie to popraktykować. Ale jeśli o feriach mówimy, to nie tylko warsztaty dietetyczne. Co tu jeszcze w Adebarze u Was i czy można jeszcze się zapisać, dołączyć?
Oczywiście, można się dopisać i dołączy, dołączyć cały czas. Mamy jeszcze oprócz dietetycznych warsztatów także warsztaty aktorskie z Tomaszem Sobczakiem, fantastycznym aktorem, świetnym człowiekiem, bardzo miłym, otwartym, którego możemy oglądać na ekranach i to zarówno kinowych, bo choćby brał udział w filmie Dzień Świra czy w Dziewczynach z Dubaju i w wielu produkcjach serialowych. No i pan Tomasz kocha Kołobrzeg po prostu. I to już jest coś, od czego wyszedł i to jest taki jego punkt założycielski. I chce tutaj tworzyć teatr razem z młodymi ludźmi. I tutaj u nas jest taka grupa czternaście plus młodzieży, jest to kilka osób, ale będzie także w przyszłym tygodniu kontynuowane z młodymi, ale i ze starszymi osobami. To będzie już w R C K.
Takie czterdzieści cztery też?
Także też, tak. I to będzie, to będzie Romeo i Julia. Także to będą y, takie warsztaty właśnie dla młodych i dla starszych osób. Poza tym mamy jeszcze przez całe dwa tygodnie warsztaty fotograficzne. Tutaj z naszymi fantastycznymi młodymi kołobrzyskimi fotografami, z Igorem Romanowskim i z Robertem Rybakiem. Uczymy się fotografii zarówno portretowej przy użyciu światła błyskowego, jest też, będą też elementy fotografii produktowej, także różnego rodzaju fotografie będziemy mogli tutaj ćwiczyć. Nie trzeba mieć własnego sprzętu, wystarczy zapał, wystarczy chęć poznania czegoś nowego, nauczenia się czegoś nowego i to są warsztaty zarówno dla fotografów, jak i dla fotomodelek. Także jeśli są chętne fotomodelki, które chciałyby poszerzyć swoje portfolio o profesjonalne zdjęcia, a naprawdę takie tutaj możemy tworzyć, to zapraszamy serdecznie. Można się jeszcze cały czas zapisywać. No i ostatnia propozycja, którą rozpoczniemy w tą sobotę, będą to warsztaty, nazwaliśmy je z rękodzieła, ale to będzie bardzo szeroka tematyka. Noszą one tytuł, noszą one tytuł Ramy Teatru Życia i będziemy tworzyć ramy z elementów recyklingu, czyli na przykład ze starych ram okiennych, z jakichś starych drewnianych drzwi, a one będą uzupełniane o elementy z natury, które sobie podczas wycieczki do lasu przywieziemy z tego lasu i będziemy to razem łączyć, aby pokazać, że drewno może mieć różne twarze, różne postaci. Będziemy to potem podświetlać lampkami L E D, będziemy to zdobić, malować, dodawać różnego rodzaju aplikacje i stworzymy do tego specjalny stelaż, na którym na koniec zaprezentujemy zdjęcia, które będziemy wykonywać w trakcie tych warsztatów, następnie je przetwarzać, aby pokazać, że naprawdę też nie trzeba mieć nie wiadomo jakiego sprzętu, że wszystko możemy zrobić w telefonie, wydrukować i potem może się okazać, że stworzyliśmy naprawdę niezły kawałek sztuki. Także zapraszamy. Od soboty przez cały przyszły tydzień będziemy ramy Teatru Życia razem z Grzegorzem Sochą tworzyć.
Mnie zachęciłeś, muszę powiedzieć. Jeżeli ktoś chce się zapisać, gdzie się zgłosić?
Do kasy R C K, tam są prowadzone zapisy, także zapraszamy serdecznie. Koszt warsztatów to jest pięćdziesiąt złotych za cały tydzień, także to jest jakieś dziesięć złotych dziennie, także myślę, że to są bardzo...
Tyle co te dwa hot dogi.
Tak jest, dokładnie. A mamy mnóstwo zabawy, mnóstwo zadowolonych młodych ludzi i oczywiście zapraszamy wszystkich serdecznie do Adebaru, niezależnie od tego, czy są warsztaty, czy nie ma warsztatów. Mamy tutaj mnóstwo młodych, fajnych ludzi, z którymi możecie sobie tutaj porozmawiać, pospotykać się, wypić kawę, herbatę, pograć na instrumentach, pograć w gry, poczytać książki. Możemy wspólnie porobić mnóstwo, mnóstwo inspirujących, dobrych rzeczy.
Co jest ważne, jest ciepło.
Jest ciepło, jest przyjemnie. Chcemy, żeby to właśnie miejsce było taką bezpieczną przystanią dla młodzieży, żeby po prostu oni, żeby młodzież tutaj czuła się jak u siebie, żeby nie chodziła po restauracjach, po Donaldach, po fast foodach, czy gdzieś w różnych takich mało bezpiecznych i przyjemnych miejscach, szczególnie teraz, gdy mamy zimno, aby po prostu przyszli tutaj, bo tutaj jest nie tylko ciepło yy, tak zewnętrznie i fizycznie, ale też jest, myślę, że, że fajna atmosfera takiego, takiego przyjaznego, przyjaznego miejsca dla, dla młodych ludzi.
Nazywam się Katarzyna Kreft, jestem kołobrzeskim dietetykiem i dzisiaj będę prowadziła warsztaty z pod tytułem Na talerzu. Są to warsztaty dietetyczno-kulinarne. No i będziemy tutaj z młodzieżą przygotowywali zdrowe posiłki. Takich spotkań będzie pięć i na każdym będziemy poruszali różnego rodzaju aspekty, jak dieta wpływa na nasze życie, że to nie tylko odchudzanie czy walka o zdrowie, ale także nasz dobry humor, zdrowe hormony i ogólne dobre samopoczucie i chęć, w ogóle energia, bo myślę, że często jest teraz problem z tym, że dzieciaki po prostu no, cierpią na brak energii, właśnie taką apatię codzienną i żeby to trochę wzmocnić, to też jak te posiłki należy konstruować, jak warto sobie je urozmaicać. Dostają przepisy do domu i wiem, że po wczorajszych zajęciach, gdzie robili bułeczki twarogowe, myślę, że teraz będą je wielokrotnie powtarzać, dostaną kolejne przepisy i będą je sobie razem z rodzicami robić.
Tak, Mają ferie, więc mogą potrenować, żeby później idąc do szkoły nie wyskakiwać na przerwie do jakiegoś tam sklepu takiego zielonego na hot doga na przykład. Zajęcia są od wczoraj do piątku?
Tak, zajęcia są prowadzone od poniedziałku do piątku, od godziny piętnastej do szesnastej trzydzieści. Trochę nam schodzi dłużej, bo dzieciaki tutaj są bardzo zaangażowane, chcą wszystko perfekcyjnie zrobić, więc myślę, że dobrze się bawią.
A jeżeli ktoś chciałby jeszcze dołączyć?
Myślę, że jeszcze można się zapisać, jeszcze mamy parę miejsc wolnych przy stole, więc zapraszamy.
Zachęcamy do zdrowego odżywienia, zdrowego trybu życia.
Zapraszamy i faktycznie, żebyśmy się wszyscy zdrowo odżywiali, z tego czerpali tylko korzyść.
Powiedzcie, wczoraj też byłyście na warsztatach?
Tak, byłyśmy.
Byłyśmy.
No i co robiłyście?
E, Robiliśmy takie bułeczki z e, serka wiejskiego i robiliśmy do tego jeszcze takie nadzienie też serka wiejskiego z różnymi owocami. Można było na słodko oraz na słono.
I jak wam się podobają te warsztaty?
Bardzo nam się podobają na razie.
I macie zamiar kontynuować w domu właśnie jakieś takie kulinarne y, przygody?
Tak, na pewno dostałyśmy przepisy i na pewno będziemy same też próbować zrobić te potrawy.
I też oczywiście no, jesteśmy też po to, żeby się czegoś jakiegoś nowego nauczyć i żeby później to praktykować w domu.
A powiedzcie, dlaczego według was ważne są takie warsztaty, taka wiedza?
Mm, no mi się wydaje, że dlatego, żeby no jednak dobrze się odżywiać, bo jednak orga, na organizm trzeba dbać. E, no i też, żeby dobrze się odżywiać, no i żeby no jeść dobrze, tak?
Dobra. I powiedz, jak ci się podobają te warsztaty?
Bardzo mi się podobają, fajnie jest.
A na co dzień starasz się zdrowo odżywiać?
Tak.
Czyli rozumiem, że będziesz te przepisy kontynuować w przyszłości, które tutaj nabędziesz.
No, próbuję jak najczęściej. Będę próbować.
A powiedz mi, jakie są takie twoje ulubione zdrowe produkty, jakieś albo potrawy?
Y, owsianka, jakieś bułki różne, owoce.
No to powiedz, jak ci się podobają te warsztaty i co, co w ogóle sądzisz yy, no, o takiej nauce?
E, Bardzo mi się podobają. Uważam, że dużo można wynieść z takich warsztatów.
A na co dzień starasz się zdrowo odżywiać?
Ta, tak.
Zdradzisz nam jakieś swoje ulubione danie albo jakąś, e, jakąś zdrową rzecz, którą lubisz najbardziej i tak na co dzień na przykład ją spożywasz? Bo ja na przykład nerkowce jem codziennie.
Mm, no to ja codziennie staram się jeść owoce i jakieś dania, które mamy w domu po prostu.
Uważam, że są super, bardzo przydatne na pewno dla młodych osób, żeby miały tą wiedzę, jak się zdrowo odżywiać.
A wcześniej e, wiedziałeś już te rzeczy, które na przykład wczoraj się nauczyłeś?
Niektóre tak i poznałem też parę nowych rzeczy, poznałem fajne przepisy tak samo.
To zdradź jaki przepis. Tam były bułeczki, słyszałam. Coś jeszcze?
Tak, i jeszcze na y, serek wiejski z dodatkami różnymi może być na słodko i na słono. Na pewno przydaje się w kuchni taki przepis.
A na co dzień sam gotujesz? Dla siebie na przykład albo dla rodziny?
No tak, zdarza się. Najczęściej śniadania robię sobie i też rodzinie.
A jakie jest twoje ulubione śniadanie? Białkowo-tłuszczowe, tłuszczowe, <laughs> węglowodany, jak, jak to wygląda?
Najczęściej jajka w sumie, jajka z warzywami jakimiś, na przykład z y, pomidorami i jakieś kanapki do tego też. No tak, tak.
Dziewczyny, jak wam się podoba?
E, Podoba nam się, fajnie jest.
Bardzo dobrze, jest fajnie, bardzo.
<laughs> No,
A co najbardziej?
no ogólnie, że możemy poznać nowe przepisy i gotujemy tu wszyscy razem, no.
Tak, y,
I będziecie w domu praktykować?
tak, będziemy i no dostajemy przepisy do domu, yy, będziemy praktykować na pewno.
A do tej pory zwracałyście uwagę na zdrowe odżywianie?
Tak.
Tak, też. Zwracam uwagę.
No to zachęćcie jakoś młodzież, że zdrowe odżywianie jest ważne.
Mm, mm, no, warto.
Warto, ponieważ lepiej się śpi, yy, ma się lepsze samopoczucie, więcej energii. Koncentracja w szkole też to jest bardzo ważne, bo niektóre rzeczy potrafią temu szkodzić.